Witam wszystkich, tu Hikomikos i czas na PokéNews. Mamy nową grę ogłoszoną, mianowicie po pierwsze Cafe Mix już jest dostępne na naszym Androidzie, iOSie, na telefony komórkowe do pobrania Pokémon Cafe Mix. Dodatkowo na Nintendo Switchu tak samo możemy sobie skorzystać z tej gry i pobrać ją. U mnie będzie na kanale Gameplay, także przygotujcie się, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo będziemy ogrywać Pokémon Cafe Mix na kanale Hikomikos. I jest już do pobrania, także tutaj mamy informacje wszystkie na ten temat.
I hope you're all enjoying the Today, I would like to tell you about a new project.
Ale dzisiaj jest jeszcze kolejny nowy projekt. O, co to za tajemniczy projekt? Chcę zobaczyć od Ciebie.
To begin, please take a look at this video.
Proszę zobaczyć ten filmik, w którym dowiecie się więcej. Co tu się dzieje? Karty Pokémon. Pokémony sprawiają, że ludzie wymieniają się razem. O, co to za trailer w ogóle? Karty, wymiany kartami, wymiany Pokémonami, wspólne walki, karcianka, Pokémon Tournament, Mistrzostwa Pokémon, wymiany kartami i nie tylko. A teraz, co to za nowa gra na Nintendo Switcha? Po raz pierwszy. Co to za mapa? Pokémony jednoczą się. Walczą wspólnie. Ło! Razem w grze. Pokemon Unite. O ja nie mogę. Zaprezentowane przez Pokémon Company i inne firmy.
I am happy to announce the first strategic team-based Pokemon battle game, Pokemon Unite.
To jest pierwsza gra strategiczna,
We have partnered with Tencent to develop this game, and I
która łączy Pokémony. Powiem szczerze, komentując to na żywo, jak dla mnie to jest połączenie League of Legends z Pokémonami albo Brawl Stars.
tell you more.
Dokładnie tak to wygląda, skoro to ma być na telefony i w ogóle.
Hara, thank you.
Tutaj jest Steven
I'm Stephen Ma from Tencent.
ze studia Vice.
As a Pokemon fan myself, I'm really happy to be able to announce this project.
Spoko. Ciekawie się zapowiada ten projekt, jednak nie jest to do końca, czego wszyscy oczekiwaliśmy.
Gameplay concept of players
Spodziewaliśmy się remake'ów czwartej generacji Pokémon Diamant i Perła albo Let's Go Johto, a tutaj taka niespodzianka nas spotkała.
shared pursuit of the Pokemon new game that could be enjoyed by all. At Tencent Games, we are committed to our search for undiscovered potential in game development. This also holds true in our partnership with the Pokemon Company.
Ciekawe. Ciekawe, naprawdę.
That is why we have assigned TiMi Studios, a team with 11 years of game development,
Razem studio TiMi tutaj współpracuje nad tworzeniem tej gry.
to this project. I am confident that this collaboration between TiMi Studios and the Pokemon Is sure to spark new creativity and gameplay experiences that will surprise and delight.
Wierzę w to, że ta gra przyniesie i zaskoczy wielu nowych graczy, zdobędzie dużą popularność. No tak.
Steven, thank you very much.
No, ale nie, to nie jest to,
Development concept behind Pokemon Unite create a cooperative Pokemon game that anyone could pick up and enjoy immediately, but also has a lot of depth that mobile game.
czego oczekiwaliśmy. The Pokemon Company chce stworzyć tutaj grę, która będzie dostępna dla każdego, także każdy, kto będzie miał Nintendo Switcha czy telefon komórkowy, będzie mógł właśnie brać udział w tych walkach.
Tencent Games Genius Studio specializes in team-based battle games, and we have fused that with Pokemon to create an all-new experience in Pokemon Unite. Next, I would like to have the producer of Pokemon Unite, Mr.
A teraz będzie co? Producent
Hoshino, show more of the game to you all.
I'm Masaaki Hoshino from the Pokemon Company, producer of Pokemon Unite.
z The Pokemon Company. Zajmuje się produkcją Pokemon Unite.
Allow me to go over some of the basics. The biggest defining trait of the game is its real-time team battles, featuring the most Pokemon in a single battle yet.
To jest na bieżąco, w czasie rzeczywistym walki Pokemonów.
Two teams of 5 Pokemon each.
Każda z drużyn może wybrać aż do 5 Pokemonów.
Players team up and cooperate together to defeat the opposing team.
To ciekawe. Każde Pokemony walczą przeciwko sobie, stają po odpowiedniej części wyspy razem z przeciwnikami, czyli jest 5 na 5 i w zależności od tego, jak tutaj każdy wybierze, w którą stronę będzie podążać, to
This is the layout of the battle arena. Your team's side is on the left, while your opponent's side is on the right. On each team's side, there are a total of 5 goals, or scoring areas. Catch wild Pokemon that inhabit the field to score points.
będziemy mogli przejmować punkty na mapie, łapać dzikie Pokemony również, przejmować strefy przeciwnika, tak jak tutaj widzimy.
The game to score more points than your opponent in the top.
Wygrywa drużyna, która zbierze więcej punktów. No to tak samo było jak w Brawl Stars, że właśnie pokonujesz przeciwników i te diamenciki się zbiera i kto tam zbierze 10, to wygrywa.
The Pokemon you control advance in each battle. Defeating wild Pokemon in the field, your Pokemon increase in level and evolve.
Tutaj Pokemony mogą levelować również właśnie po pokonaniu Pokemona zdobywają kolejne poziomy i ewoluują w trakcie gry. Dodatkowo jest możliwość ewolucji oraz właśnie nauki movesetów poszczególnych Pokemonów.
To choose which move Pokemon learns as it levels up. Focus on close range
Także Pokemony uczą się tutaj nowych ataków podczas właśnie pojedynków.
or choose to optimize for long range capabilities. Even with the same Pokemon, you can choose how you want to battle.
Niektóre Pokemony grają po prostu taką taktyką na blisko, inne na dystans, ich ataki zadają lepsze obrażenia, ale Pokemony mogą poznać również ataki Unite.
Once you reach a high enough level, you can unlock moves unique to this game called Unite moves. Some can deal a lot of damage towards once.
Także tutaj te ataki Unite są znacznie potężniejsze, jak tutaj widzimy na załączonym obrazku.
Each Pokemon has a different Unite move for powerful attacks. Choosing when to use your Unite move and attempting to evade when the opponent evades theirs is part of the excitement of the match.
No i naprawdę chyba tutaj twórcy się starali, żeby właśnie ta gra została wdrożona na telefony komórkowe i na Nintendo Switcha.
Use tactics like surrounding opponents to reach your base, or sneaking around back to the opponent's side's goal to score while a teammate has the opponent's attention.
Można tutaj się też skradać, żeby po prostu przejąć taką strefę i zwyciężyć.
Teamwork is very important in order to opponents.
No to fajnie.
To make it easier for players to enjoy battling with others in Pokemon Unite,
Mamy kolejną grę Pokémon. Co o tym sądzicie? Co o tym sądzicie?
as a free-to-start game Nintendo Switch and mobile devices.
Dajcie znać w komentarzach. Będzie ta gra na Nintendo Switch, a tak samo na telefony komórkowe, także będzie można się łączyć
The game will also support cross-platform play.
z różnymi platformami tutaj.
I hope you will look forward to the release of Pokemon Unite.
No to nieźle. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, bo ja widziałem, że bardzo dużo hejtu się pojawiło pod oficjalnym livestreamem The Pokémon Company.
Since this is the first streaming team-based Pokemon battle game, I imagine some of you may be wondering how the game will actually play.
Jest strasznie dużo łapek w dół. <laughs> No nie dziwię się, bo tutaj każdy spodziewał się, że pojawi się właśnie Let's Go Johto czy coś takiego.
Well, I'd like to show you some gameplay from Here is the group who will be joining my team.
A teraz grupa twórców internetowych, która wzięła udział po prostu we wspólnej rozgrywce właśnie Pokemon Unite. Także tutaj jest mistrz świata Pokken Tournament 2019 roku. O, tu jest jakiś youtuber, osoby z The Pokémon Company i inne osoby. Tu jest aktorka dubbingowa z Japonii, inni z The Pokémon Company.
I'm going to focus on playing, so I'll turn it over to our two commentators.
No i nasz Ishihara oczywiście. No i teraz będzie gameplay, <laughs> a dodatkowo Cory będzie tutaj komentował całą akcję w grze, która będzie się odbywała. Ale bardzo fajnie, bo mają te koszule z właśnie Pokemonami, a to jest seria Pokémon Shirt, oficjalne koszulki takie z Pokemonami wyszły w Japonii i w Stanach Zjednoczonych. Także tutaj każdy z graczy może sobie wybrać jakiegoś Pokemona. Ja oczywiście będę grał Snorlaxem, to jest pewne, że u mnie Snorlax się pojawi na gameplayu właśnie z tej gry Pokemon Unite.
There are new type of branches in Pokemon Unite. Each Pokemon has different traits and abilities, so choice is important.
I mamy tutaj dwie drużyny, jak widzimy. Każdy się przygotował, żeby coś wybrać. I zaczynamy od lewej strony lub prawej strony mapy. I tam każdy idzie w kierunku strefy przeciwnika. Tak to wygląda. Że każdy z przeciwników łapie dużą ilość Pokemonów dzikich. Zdobywając strefy tak samo zdobywamy punkty. Także tutaj tak, w taki sposób to wygląda. Bardzo fajnie.
If you retreat to a goal on your side, you can recover.
Jeśli pójdziemy do kolejnej strefy, jeśli odwiedzimy strefę, to nasz Pokémon regeneruje swoje punkty życia, z tego co tutaj widzę. Pikachu nie może uciec. Talonflame został...
Even if your Pokemon is knocked out, it will recover after a brief amount of time.
<laughs> Talonflame pokonał Pikachu tutaj.
Snorlax ładuje się tutaj. I walczy z Clefable.
If you get attacked while trying to score, you will be interrupted.
Charmeleon jest tutaj atakowany przez trzech przeciwników naraz. No to nieźle.
What an amazing play. They expertly surrounded their opponents.
Moim zdaniem ta gra jest taka średnia.
With their goal destroyed, the opponents have fewer defense points.
Ale dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Co wy o tym sądzicie? W komentarzach. Chętnie przeczytam. Chętnie przeczytam. Na pewno będzie gameplay na moim kanale. Kilka odcinków pojawi się. Oczywiście nie mogłoby zabraknąć nowej gry Pokémon u mnie na kanale Hikomikos. No ale cóż, trochę powiem szczerze, że się rozczarowałem, bo chyba każdy się z nas rozczarował, sądząc po tych łapkach w dół i w ogóle. <laughs> Każdy liczył na coś nowego zupełnie.
All points scored in the final 2 minutes are held.
A tutaj dostaliśmy po prostu grę Pokemon Unite, taką zapowiedź, bo nawet jeszcze nie dostaliśmy tej gry.
There's no telling who will end up winning this match.
Dzisiaj dopiero mamy grę wydaną Pokémon Cafe Mix, no i to tak to wygląda. Snorlax używa ataku Unite, to jest pierwszy raz, kiedy atak Unite pojawia się w grze. 10 sekund do końca meczu. I tutaj ostateczny moment. No i Ishihara wygrał, oczywiście, <laughs> jak mogło być inaczej. <laughs>
I didn't know who was going to win right up until the very end.
Ciekawie, ciekawie to wygląda, powiem wam.
What a thrilling battle. As you could see, it took a lot of teamwork and
Jestem ciekaw, jak będzie to w praktyce wyglądało, bo wiadomo, teraz mamy zapowiedź, to takie, o, najlepsze sceny i w ogóle powybierane.
thanks to all of our players and commentators today. We are hard at work on Pokemon Unite to make it a game that we hope all of you will love.
Ciężko pracujemy nad Pokemon Unite, żeby dostarczyć wam tutaj grę niebawem. No to to wiemy, kochani.
We look forward to sharing more details in the future about when we plan to launch the game.
Więcej informacji w przyszłości na temat gry.
Thank you again for tuning in today.
Dziękuję wam, że byliście z nami. I to wszystko. Technologia <laughs> nie jest ostateczna. Gra może się zmienić. No to to wiemy. Także ciekawie. Ciekawie, jednak to nie jest to, czego wszyscy się <laughs> spodziewaliśmy. Na chwilę obecną jest 60 tysięcy łapek w górę, a 120 tysięcy łapek w dół. Także no, sami widzimy, jak to wszystko wygląda. Ja na chwilę obecną Powiem tyle. Nie jest to, o co prosiliśmy. Dostaliśmy coś zupełnie nowego. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a my widzimy się w kolejnym odcinku Zagrajmy Pokémon Cafe Mix już dzisiaj. To będzie premierowy gameplay na kanale. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś w Polsce to nagrywał. Ja ruszam serię z Pokémon Cafe Mix na telefonie i dodatkowo będzie za parę dni gameplay z Pokémon Smile, bo też prosiliście mnie o to, żeby pojawił się taki gameplay na moim kanale. Także trzymajcie się ciepło. Na razie.